Odcinek zawiera kontrowersyjne poglądy, masę przekleństw. Jeśli nie zgadzasz się na to, zrezygnuj z dalszego oglądania, chociaż pewnie będziecie żałować. Powitać. <clears throat> No fajnie. Dużo komentarów na ostatnim filmie, prawie 80. Tam dużo tematów żeście mi zapodali, żeby tam opowiedzieć, no ale w tym momencie to musiałbym, nie wiem, z godzinę mówić o wizytach, ale nie mówiłbym nic o gołębiach. Wydaje mi się, że jeden z lepszych moich filmów to jest z koniem, to jeszcze nie próbowałem, to jest na Polociu. Tam jest chyba 7000 wyświetleń, tam jest bardzo dużo fajnych rzeczy powiedzianych. Także zapraszam do oglądnięcia. Natomiast odnośnie tego ostatniego i tych komentarzy, no to <clears throat> najpierw muszę, żeby tam opowiedzieć o Jansenach. No słuchajcie, no to jest historia tam, to jest za daleko. Ja byłem oczywiście u Jansenów, to znaczy w momencie, kiedy ostatni z nich żył, ten tak zwany buchalter, ten, który rodowody wypisywał i kasę trzymał. André Rothoff mnie tam zabrał. Tam André Rothoff miał też sporo gołębi od niego. Zresztą też został wysterowany. No, te gołębie miały przejść na jego własność, a rodzinka od tej pani, która tam przychodziła do sprzątania, do gotowania, położyła łapę na tych gołębiach i po prostu został wysterowany, ale mniejsza. No tam oglądałem tą słynną studnię u nich w Arendonk. Tak jak Wam powiedziałem, że woda jest bardzo ważna dla gołębi i po prostu kupcie sobie te filtry. Ale też mi się właśnie przypomniała w związku z tym taka historia takiego czołowego nie tylko w Prudniku, pozdrawiamy Prudnik, ale czołowego polskiego hodowcy, oczywiście oszusta, był pan Paściak.
który też swego czasu w gazetkach opowiadał, że bardzo ważna jest woda z jego studni, którą on tam gołębiom podawał. Ona była tak ważna, że po prostu się robiło majstra z gumowca, jak to się mówi. Także o Jansenach to tyle. U Gabiego van den Abele też byłem. Tam w tym domu praktycznie cały parter to jest taki dla gości, taki pokój dla gości, tam przyjmuje gości. Byłem z Markusem Bauerem. Przyniósł wszystkie gołębie, rudego, Super Romeo, czy jakoś tak. I Benjiego też przyniósł, to znaczy Benjiego nie chciał przynieść, ale ja poprosiłem go, żeby przyniósł, bo według mnie to była tam taka wschodząca gwiazda, tylko niestety ten gołąb bardzo szybko przestał płodzić. To też jest notabene cecha gołębi z hodowli takich, gdzie się pewnych rzeczy nadużywa moim zdaniem. No tak jak kiedyś tam wcześniej powiedziałem, po rudym były bardzo dobre dzieci w momencie, kiedy normalnie zapładniał, a jak już tam było to zapładnienie sztuczne, no to już to było niewiele warte. <clears throat> Ten Super Romeo to fatalny ptak. Według mnie i nie tylko według mnie, tam te dwa szpicowe konkursy to było tam przypadkiem, że tam wystrzelił. Zresztą często się na zachodzie zdarza, szczególnie w lotach narodowych z wiatrem, że zupełnie przypadkowe gołębie wystrzeliły. Potem tam się płaci za nie potężne pieniądze, a nic z tego nie leci. <clears throat> No i mam dla Was, myślę, że co niektórzy się ucieszą, że podobno Gabi ma wrócić do gołębi. Także no myślę, że to dobrze będzie dla tego sportu. Też miałem coś takiego swego czasu tam w 99 roku, kiedy rzekomo miałem astmę na podłożu tam gołębi i tak dalej i sprzedałem wszystkie gołębie. Znaczy zostawiłem dwa, bezpłodnego samca i samicę, która nie znosiła jej. <laughs> Nie ma problemu. No i ile wytrzymał? Aha, no i bez gołębi wytrzymałem, jak myślicie, ile?
1 rok i 4 miesiące. I teraz wracając do filmiku. No tam ktoś aha, tam was sprowokowałem do dyskusji, jak uważacie, kto jest w tej chwili według was najlepszym, czy tam jednym z lepszych hodowców. No nie chodziło mi o ostatnie lata, tylko chodziło mi o naście lat wstecz i chodziło mi o hodowców, którzy dobrze lotują i których gołębie dobrze spisują się na innych gołębnikach. I tam między innymi, ten film zanosi się, że będzie dzisiaj bardzo długi, bo już jest ponad 9 minut, no ale trudno. Piątek, no to możecie obejrzeć. No i tam między innymi padło nazwisko Drapa, padło nazwisko Mendrysa i padło nazwisko Rumiński. <clears throat> Więc jedziemy w kolejności. Drap. Wiadomo, że to bardzo dobry zawodnik, 8 razy z rzędu mistrz Niemiec. Tylko kilka lat temu, od kilku lat nie robi tego mistrza Niemiec ze względu na to, że z jego powodu został zmieniony regulamin do Mistrzostwa Niemiec i tam w tej chwili musi być lot powyżej 600 km, a w związku z tym, że wkładanie na 600 km musi się odbywać w innym punkcie, nie u Andreasa w firmie, bo tam wkładanie się odbywało w firmie, no więc trudno jest ten lot dobrze polecieć. <clears throat> No i <clears throat> w ciągu 3 lat Andreas był 17 razy kontrolowany. I najpierw te kontrole polegały tylko na przylocie gołębi, później było wkładanie i przylot, a później było już wkładanie, jazda za kabiną, odlot i tak dalej. No i <clears throat> cały ten protokół tych kontroli został napisany w niemieckim Die Brieftaube. I połowa tej gazetki to było właśnie protokół i wnioski po kontroli. No i co się okazuje, że w momencie, kiedy on tam chyba zrobił pierwszych 8 z jakiegoś lotu, no i potem była kontrola. Dobra, mniejsza z tymi kontrolami. Powiem tylko tyle, że na 17 kontroli, które zostały przeprowadzone, to podczas tych 17 lotów nie zrobił ani jednego pierwszego konkursu. Ani jednego.
Drugi temat jest taki, że kabina, która wozi gołębie z oddziału Pforzheim, to jest sprinter zakupiony przez Andreasa, przystosowany do przewozu gołębi i tego sprintera obsługuje szwagier Andreasa. I było tam też w tym protokole napisane, że kiedy już gołębie zostały włożone, aha, tam też było między innymi coś takiego, że w momencie, kiedy kontrolerzy przyjeżdżali niezapowiedziani, przepraszam, kiedy kontrolerzy przyjeżdżali niezapowiedziani na punkt, no to tam było przygotowanych 60 gołębi do lotu, a w momencie, jak kontrolerzy się pojawili, no to było włożonych gołębi 12 czy tam 15, reszta po prostu została niewłożona. No i <clears throat> właśnie raz jak gołębie zostały włożone, kabina, odjazd i tak dalej. No ten sprinter oczywiście nie potrzebował tachografu i tak dalej, więc to auto nalało ile tam trzeba było. No i miała miejsce taka sytuacja, że po prostu chłop przejechał na czerwonym świetle, ten szwagier jego, i przez ileś tam czasu był nieuchwytny. Dopiero jak się zrobiła afera, zaczęli tam wyzwaniać i tak dalej, no to się chłop znalazł. No i właśnie z tego lotu okazało się, <laughs> to był jedyny przypadek, że jednak 4 pierwsze udało się zrobić. Dobra, zakończamy temat. Koledzy Mendrysa Rumiński. <clears throat> Oczywiście ja nic przeciwko nikomu nie mam. Tylko też należy popatrzeć na całokształt. Wydaje mi się, że ci koledzy, no ja nie wiem, chyba 10 lat jeszcze nie ma, jak są na topie. No z drugiej strony no, hodowlę mają opartą z tego, co się orientuję, to Rumiński na Fabrach, a Mendrysa na Hirnach. Gołębie się też u kogoś innego sprawdzają. Tu bym prosił o informację. No a na pewno u kogoś się sprawdzają, u kogoś mniej. Dobra, nieważne. <clears throat> No tylko trzeba po prostu się do pewnych rzeczy przyznawać. Ja na przykład śmieszy mnie coś takiego, że kolega Mendrysa w tym roku, jak przywieźliśmy 170 gołębi od Hirna z Krzyśkiem Sową, to myśmy je kupili. To nie Hirn je sprzedawał, tylko myśmy je kupili. No to zamawiał gołębie dla siebie na nie swój adres. No mniejsza z tym.
<clears throat> No i z tych hodowców, którzy tam przez Was nie zostali wymienieni, to brakuje mi generalnie dwóch nazwisk. W kolejności według zasług Marek Trzaska. Pozdrawiam Marka. I drugie nazwisko to jest Hans Hirn. To jest gościu, który bardzo dobrze leci i którego gołębie dają fantastyczne gołębie u ludzi. I przypominam sobie chyba 4 olimpiady do tyłu w kategorii sport w reprezentacji Polski było 7 gołębi, gdzie oboje rodziców to były oryginały Hans Hirn. Aha, jeszcze chcę powiedzieć o, bo tam też padło nazwisko Waldemar Piszczała. Teraz opowiem, jak ja wyhodowałem moją olimpijkę. Ja z drugiej ręki kupiłem od Niemca, który likwidował gołębie. Kupiłem 13 sztuk od Rick Flomans. Ten od Hurricane. Te gołębie wszystkie, z wyjątkiem jednego, kupili Radek Małolepszy i Waldek Piszczała. Jakiego nie kupili? Nie kupili ciemno nakrapionego pstrego. To jest rzadkość u Flomansa. On ma tylko nakrapiane z reguły i takie ciemne, takie brudne niebieskie. No i tego nie kupili, tak się ostał biedaczek. <clears throat> 5 na 5 na młode, bardzo dobrze leciał i z niego właśnie pochodzi moja olimpijka. A matką była oryginalna samica od Rolanda Fitznera 337, niestety już padła, za którą zapłaciłem 50 euro, czyli moją olimpijkę wyhodowałem z dwóch gołębi, za które w sumie no 50 euro zapłaciłem, no bo ten Flomans to mi się ostał w gratisie, biedaczek. <clears throat> No i jeszcze wracając do tego mojego kanału, mi nie chodzi o oglądalność, ale tak sobie tam szperam po tym internecie i tam widzę, że na przykład ludzie, którzy tam generalnie średnio lecą albo w ogóle nie lecą, <clears throat> no tam filmiki i tam Dzień czy 2 dni temu, a tam zamieszczone 8000 wyświetleń. No i bardzo dobrze. No to podejrzewam, że tam w takich filmach to się lubują tacy inni hodowcy oglądają. No, wydaje mi się, że to, co ja tutaj mówię, a podobno mówię z sensem, no to oglądają ludzie, którzy coś chcą wiedzieć, chcą czegoś się dowiedzieć i którzy przyznają mi rację. No i też przyznał mi rację w niespodziance dla hodowców. Tam taki kolega, Henryk, Zbyszek Henryk, albo Henryk Zbigniew, albo nie wiem, no jakoś tak, dwojga imion. W każdym razie, bo napisał: Bula, co ty pierdolisz za głupoty odnośnie słońca, że te godziny, które ja podałem, że od 12 do 14, że to są najlepsze godziny dla ludzi i dla gołębi, bo się wtedy dużo witaminy D za darmo łyka. Owszem, to są najlepsze godziny wiosną. Natomiast latem to są najgorsze godziny, bo tam najwięcej UV, promieniowania ultrafioletowego. No i że ja też głupoty pieprzę o okularach przeciwsłonecznych, bo są bardzo niezdrowe. Czyli jak tam ileś miliardów ludzi na ziemi używa okularów przeciwsłonecznych, to oni są walnięci, a ty jesteś mądry. Nie wyprowadzą się błędu. Tak jest. <clears throat> No i z drugiej strony, tak jak nagrywam te filmiki, to dochodzę do wniosku, że pewni ludzie do oglądnięcia tych filmów nie dorośli, bo i tak nie wiedzą, o czym mówię. I z drugiej strony nie zasługują na oglądanie tych filmów. Takie mam przynajmniej wrażenie, ale niech sobie wszyscy oglądają. Nie ma problemu. <clears throat> I teraz na przykład mam do Was takie pytanie, bo tam wszyscy <clears throat> generalnie chcecie, żeby gołębie miały białe noski. Tam na przykład bardzo dużo ludzi używa od Dewerda WN, czyli tak zwane Weiße Nase, czyli tłumacząc to na polski, białe noski. No okej. No i to tam się chyba w piątek daje, czy w czwartek, coś takiego. No tylko jakbyście sobie poszli do pszczelarza, żeby wam sprzedał propolisu, albo najlepiej zrobił ten propolis już tam na gotowo i będziecie ten propolis dawać do wody, no to będą miały takie same noski. <clears throat> No i na zakończenie filmu knifa wam chcę sprzedać.
Wiecie, co to jest? To jest tak zwane, po niemiecku się nazywa Rosa Kwarc, po polsku kwarc, no wiadomo, kwarc różany po prostu. Do czego to służy? Tego knifa sprzedał mi swego czasu Manfred Reimer, jak byłem u niego. Nocowałem i tam w nocy musiałem niestety dwa razy iść do ubikacji. On to słyszy. Mówię: Manfred, co tam u Ciebie z tym, że do ubikacji musisz chodzić? Mówię, no tam sikać mi się chce. No i pokazał mi właśnie takie dwa kwarce, które on sobie kupił rok wcześniej, bo też chodził co 2 godziny sikać w nocy. I mówi, że w sypialni po przekątnej, w każdym rogu mam sobie te kupić to i położyć i nie będę chodził. Bingo. I tak rzeczywiście jest. I to samo mam w gołębniku. Po przekątnej mam po jednym kamieniu w rogach. <clears throat> Gołębie od razu widać różnicę. Także jeśli ktoś tam ma takie problemy, to do sypialni, do gołębnika, a ci, którzy mają rzeczywiście problem z prostatą, to kupcie sobie dwa takie malutkie kamyczki. Takie malutkie i noście w kieszeniach. Jeden z tej strony, drugi z tej strony w kieszeni. To bardzo, bardzo pomaga. I to nie tylko na sikanie, ale też na problemy żołądkowe i tak dalej. Ile tam minut? 23. No to dzisiaj się rozgadałem trochę. No ale nic. Podobno takie dwudziestki, 25-minutówki to są takie najlepsze. No i polecam, obejrzyjcie ten na polocie na moim kanale na YouTubie ten film z koniem to jeszcze nie próbowałem. Tam parę fajnych rzeczy mówię, nie? Także życzę wszystkim udanego weekendu i przyjemnej lektury. Aha, i oczywiście piszcie komentary. No. Pozdrawiam.
Do ramki, nie? Postawisz sobie.
Powitać.
Witam serdecznie.
Jestem u chłopaków Świętego Karola w Kędzierzynie-Koźlu. Przedstaw się, gościu.
Jestem Krzysiu.
Krzysiu, ile masz lat?
Ile ma lat?
25, 25 podobno, nie?
No chyba
No.
No.
tak.
25.
Siostra pija, ale już jesteśmy na ty. <laughs> Prywatnie Renata.
Tak.
Renia.
Renia, Renia.
<laughs> Tak jest. Tu dałem w prezencie zdjęcie Krzysiowi Baciarów, niestety bez autografu, ale 23 kwietnia o 18 jak będą, to mu się podpiszą. Ty, słuchaj, bo mam, możesz sobie wybrać, wiesz, bo tu mam dla ciebie zdjęcie albo smycz od Baciarów, to co wolisz?
Zdjęcie.
Dobra, okej, zdjęcie. Ty, a może jeszcze to zamiast zdjęcia wolisz płytę Baciarów?
O, płyta, patrz.
No to decyduj się na coś w końcu. To co chcesz?
Co chcesz, Krzysiu?
Płytę.
Płytę?
No.
Dobra.
Będziemy dzisiaj po południu albo wieczorem imprezować?
Albo mam jeszcze czapkę z Baciarów, to co chcesz?
Płytę.
Dobra, płytę. Ty, a co zrobisz, jakbyś wszystko sobie mógł zostawić?
Nie wiem.
Ty, a ty umiesz się modlić? Ojcze nasz umiesz?
Nie wiem, że umiem.
Jak nie? Przecież się modlimy w kaplicy.
Dobra, nie ma sprawy, gościu.
No nie ma sprawy.
Co? Nie wiesz, co masz powiedzieć z radości, nie?
Masz, to jest wszystko, wszystko jest dla ciebie.
Dobra.
Czapkę załóż ładnie.
O, z Baciarów.
No raczej.
No z baciarów, ty będziesz firmowy, ty.
O właśnie.
Smycz na szyję.
No właśnie.
No.
Święcie pani wygląda.
No.
A jakie to są piosenki?
A to siostra musi przeczytać, bo ja ślepy jak kret jestem.
O, same wszystko po śląsku. Będziesz boki zrywał. Śniło się dziewczyny, kiedy se będziemy fiołecki sadzić. Kiedy my we Warszawie studentami byli. Ja nie znam śląskiego. Kiedy miny w Krakowie na rynku sądzili.
Dobra, potem se posłuchasz.
Potem
Ale będziemy słuchać.
Potem se posłuchasz.
Już to widzę, co się będzie działo w twoim pokoju.
No to przynieś tam jakiś sprzęt, to posłuchamy zaraz jakąś piosenkę.
Przyniesiesz?
No.
Przynieś szybko ten.
No to gazuj.
Na płyty mam takie.
No, na płyty. Ten przenośny.
Na razie to zostaw, na razie to zostaw.
Nie wierzę ten.
Dobra.
No.
No.
A ja mam kolendę, przeczytaj, jakie tu są. Ło, by tu są.
Ale ja ślepy jestem, no. Czekaj.
Ty, Krzysiu, tu jest taki mały druk, że trzeba okulary zakładać.
No druk.
Ale mam.
O, widzisz?
Są kolendy.
Zimowe obrazki, hej, w dzień narodzenia, przybieżeli do Betlejem pasterze, nie było miejsca dla ciebie, dzień jeden w roku, kolor serca, Jezus malusieńki.
Gdy śliczna panna, no
No właśnie.
Się trzęsiesz z tej radości.
wszystko super, super piosenki, no.
Zaraz się rozsadzi.
<laughs> No.
Taka radość.
Tak, fajnie.
Najszczęśliwszy dzień dzisiaj masz?
Tak. <laughs>
Wielki prezent dostałeś, nie?
No właśnie.
Najszczęśliwszy dopiero przed tobą, gościu.
No właśnie.
To tak masz powoli, wiesz, stopniowane, żebyś umiał sobie poradzić z emocjami.
No.
No właśnie.
No, bo Krzysiu jak ma dużo radości i euforii, to potem wskakuje na każdego, kogo spotka i mówi: pomóż mi, pomóż, bo już nie mogę.
Dobra.
Ile jeszcze trzeba czekać, nie?
To będzie na tyle.
No.
<laughs> To będzie na tyle, nie?
No.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
No, pozdrawiamy.
Z Bogiem powiedz.
Z Bogiem.
<laughs> Z Bogiem.
Pa!
Pa!
Pa, pa.